Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Wykreuj Swoje Życie. Ja nazywam się Barbara i razem z Aleksandrą prowadzimy ten kanał, na którym prostym językiem mówimy o tym, jak sprawić, aby to nieosiągalne być może do tej pory dla Ciebie pragnienie stało się Twoją rzeczywistością, abyś mógł cieszyć się tym życiem spełnionym. Jeśli jesteś tutaj nowy, zapraszam Cię serdecznie do zobaczenia dzisiejszego odcinka, a jeśli Ci się podoba, polajkuj, zasubskrybuj i koniecznie zobacz nasze wcześniejsze filmiki. Dziś porozmawiamy o tym, co jeśli dalej nie masz tego, czego chcesz, co jeśli manifestujesz i dalej to pragnienie nie pojawiło się jeszcze w Twoim życiu. Ale zanim przejdziemy do tego odcinka, zapraszam Was na naszą stronę internetową. Mamy tam dla Was masę przygotowanych kursów, wyzwań, wykładów szkoleniowych, a teraz właśnie osiemnastego kwietnia startujemy z wykładem Pieniądze bez pracy. A więc jeśli uważasz, że tylko pracując możesz dostawać pieniądze, to to wyzwanie jest dla Ciebie. Być może otworzą się Twoje nowe horyzonty, być może otworzy się Twój umysł na przyjęcie tej wiedzy, która sprawi, że te pieniądze będą do Ciebie płynąć z różnych źródeł. Wejdź również na naszego Facebooka, na naszego Instagrama albo na naszego TikToka. A więc przechodząc do tematu, co jeśli ta manifestacja przeciąga się w czasie? O co chodzi? Dlaczego ja tu już tyle włożyłem wysiłku albo włożyłam wysiłku, tyle pracy, tyle wykonanych różnych technik, a to, czego pragniesz, dalej się nie pojawiło w Twoim życiu. I właśnie kiedy to się przeciąga w czasie, to dopadają Was właśnie obawy, dopadają Was wątpliwości, lęk się pojawia, czy to w ogóle jest realne i czy to w ogóle jest możliwe. I to jest największy dylemat właśnie podczas manifestowania, bo my oczywiście chcemy jak najszybciej dostać to, czego chcemy, tak? Czyli dostać to nasze pragnienie. I teraz y, oczywiście ważnym jest też zrozumienie tego, że ten czas istnieje tylko tutaj na tym świecie trzy D, tam w tym świecie cztery D czasu nie ma, tam czas nie istnieje. Zawsze jest ten okres zwany ciążą, jak go Neville nazwał, czyli ten okres, y, kiedy to Twoje pragnienie musi się uformować, ukształtować, tak? Czyli my mówimy, że to jest ten czas, kiedy tam za kurtyną, za tymi kulisami te puzzle czy te klocki układają się w tą całość, której Ty potem możesz doświadczyć. Więc tak naprawdę, jeśli my w tym świecie trzy D obserwujemy, że nic się nie dzieje, to wcale nie znaczy, że tam właśnie za tymi kulisami nic się nie dzieje, bo tam zawsze się dzieje, tam zawsze jest ruch. Nie ma tak, żeby tam się nic nie działo.
Nasz niestety ograniczony umysł zmysłami nie widzi tego, co dzieje się w świecie energii, tak? I nie widzi właśnie tego, co tam dzieje się za tą zasłoną. My tylko obserwujemy ten świat zewnętrzny trzy D i widzimy, że nie ma. I wtedy się stresujemy i popadamy właśnie w te swoje wątpliwości. A to jest najgorsze, co możemy zrobić. W ogóle wyczekiwać, tak? Obserwować ten świat zewnętrzny i czekać. A zauważyłyśmy z Olą, że wiele z Was, manifestując pragnienie, kiedy już właśnie mija ten czas, minął tydzień, drugi, trzeci i nic się nie zmienia, to zaczynacie się niecierpliwić. Ale nawet jeśli manifestujecie pragnienie, to często właśnie na konsultacjach odkrywamy, że pomimo tego, że manifestujecie to pragnienie, zajmujecie się manifestacją, to cały czas jesteście w tej energii wyczekiwania. Kiedy my na coś czekamy, to będziemy czekać w nieskończoność. Niestety tak wygląda cały ten proces, że ty musisz coś mieć, musisz mieć tą energię dostatku, czyli być w tej energii posiadania. Potwierdzasz to, że to masz, nie wyczekujesz, nie czekasz na swoje pragnienie, ponieważ ty, zakładając efekt końcowy, potwierdzasz tylko, że to masz. Nie ma tutaj miejsca na czekanie. Kiedy czekamy, to tak jak już powiedziałam, będziemy czekać w nieskończoność. A więc ważnym jest jakby zastanowienie się nad tym, jaki my popełniamy błąd, kiedy wykonujemy te nasze techniki manifestacyjne. Bo jeśli to nasze pragnienie nie przychodzi do nas bardzo długo, to znaczy, że gdzieś leży błąd, gdzieś popełniamy właśnie ten błąd. I teraz wyłapanie tego błędu jest kluczowe w tym, aby nasza manifestacja ruszyła. To wyłapanie tego błędu spowoduje, że ona przyspieszy, ta manifestacja, że dostaniesz to szybciej, bo kiedy będziesz dalej robić to samo, tak, czyli dalej powielać ten sam błąd, no to ciągle będziesz w tym wyczekiwaniu. A więc y, musicie pamiętać o tym, że kiedy my manifestujemy to pragnienie, czyli to ustaliliśmy to, czego chcemy, to w tym momencie my mamy wysyłać sygnał, że my to już posiadamy. Tak się manifestuje według prawa założenia. Coś zakładamy, że jest nasze i my potem tylko naszymi myślami, e, słowami, tak, czy wyobrażeniami potwierdzamy, że to już jest nasze, a więc nie wyczekujemy. Nie rozglądamy się za boki, nie, nie jesteśmy w stanie nawet uchylić tej kurtyny, żeby sprawdzić, co tam jest, bo to, co my widzimy w tym świecie zewnętrznym, to jest tylko wyłącznie iluzja, a więc ten świat energii jest dla naszych zmysłów niedostrzegalny, a więc zwyczajnie należy zaufać, zaufać sobie, zaufać swojej mocy stwórczej i zostawić świat zewnętrzny w spokoju. Niech tam te klocki się poukładają, dać czas, niech one się ułożą, a ty tutaj sobie w tym świecie trzy D siedząc, tak, wykonując swoją pracę mentalną, masz się wyluzować i z takim zaufaniem do tego podejść, bo przecież to, czego ty chcesz, zostało już stworzone w momencie, kiedy o tym pomyślałeś, więc nic ci nie ucieknie. Ty musisz dać ten temu pragnieniu ten czas, żeby to do Ciebie przyszło. A wiecie, jak jest z ciążą, tak? U człowieka trwa dziewięć miesięcy, u słonia dwa lata i tak dalej. Więc my nie jesteśmy w stanie przewidzieć, ile to potrwa, ale nie możemy zakładać, że to będzie trwało długo. Oczywiście zakładamy, że nasze manifestacje przychodzą do nas jak najszybciej, tak? My tutaj jesteśmy jedynymi osobami, które tworzą swoje własne założenia i które ustalają swoje własne zasady. A jako Bóg i Stwórca swojej własnej rzeczywistości nie ma takiej możliwości, żeby to pragnienie do Ciebie nie przyszło. A więc przestań się niecierpliwić, przestań obserwować upływający czas, bo Ty go dostrzegasz tylko w świecie trzy D, w świecie cztery D nie ma czasu, tam wszystko już masz teraz. Więc przestań się niecierpliwić, przestań wyczekiwać, tylko potwierdzaj, że to już jest Twoje. Uspokój się, miej to zaufanie do siebie, bo jak Bogu, jak Stwórcy mogłoby się nie udać. Nie ma takiej możliwości. A więc zastanów się, czy Ty faktycznie, manifestując swoje pragnienie, nie wyczekujesz na to pragnienie. Czy Ty ciągle nie wysyłasz tego sygnału, że tego nie masz. A przecież Ty wszystko masz. Ty wszystko już wykreowałeś, Ty już pomyślałeś o tym pragnieniu, Ty już go stworzyłeś, Ty wykonujesz te techniki, żeby wprowadzić się w odpowiedni stan, stan posiadania. Więc czym Ty się masz stresować? Czemu Ty masz się przejmować czy, i zastanawiać, czy to do Ciebie przyjdzie? Bo to już jest Twoje, to jak ma przyjść? To już jest zrobione, to już się dokonało. A więc nie obserwujcie czasu, nie czekajcie, nie sprawdzajcie, tak, tej rzeczywistości trzy D, ale potwierdzajcie właśnie, że to już jest Twoje, że to już się dokonało. I kochani, pełen luz, to pragnienie, jeśli jest w Twojej głowie, jeśli go stworzyłeś, już jest Twoje. Nie musisz się obawiać, nie musisz się stresować. Możesz usiąść, zrobić sobie herbatkę i się zrelaksować. I z takim spokojem, z takim luzem podejdźcie do manifestacji. Mam nadzieję, że ten odcinek był pomocny. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.